Witajcie, Dzień Życia Ogrodnika Amatora i się zapraszam na odcinek wczesnomarcowy przegląd ogródka. Zapraszam na odcinek. Śnieg stopniał, temperatury są plusowe, około 8-10 stopni, nawet dochodzą do 15. A co się dzieje w naszych ogródeczkach? Zobaczcie u mnie, tutaj mam posadzone cebulki kwiatowe na jesień. Różne kwiatki mają już około 10-15 cm. Wyściółkowałem sobie tutaj wcześniej zrębką, taką zrębką, czasami mieszaną, czasami tylko z drzew liściastych, ale to nie o tym odcinek, po to, żeby mi chwasty nie rosły. Jeżyna bezkolcowa posadzona jesienią. Muszę te suche pousuwać. Maliny obcięte około 2-3 cm nad ziemią. Jeszcze nic nie wypuszczają. Truskawki na agrotkaninie. Obcinałem na bieżąco te suche liście. Dzisiaj wyglądają tak. Na agrotkaninie. Zaraz zobaczymy w innym miejscu. Tutaj bez agrotkaniny, na takich usypanych kopczykach ścieżki sobie zrobiłem. Truskawki sadzone jesienią. Truskawki w beczce. Trochę się ziemia obsypała. Po prostu się ubiła. Będę musiał uzupełnić, bo one mi się tutaj gdzieś schowały w dół, te truskaweczki. Nie wiem, czy nie będę musiał ich trochę powysuwać, ale zobaczymy. Truskawki mają dość długie łodyżki z liśćmi, więc może to im nie zaszkodzi. Czosnek ozimy posadzony jesienią. Na razie nie wschodzi. Długo był przykryty śniegiem. Nie widzę tutaj żadnych, chociaż nie wiem, czy to nie to. Już zaczyna coś wschodzić. A tutaj czosnek, ten podkiełkowany w wodzie, posadzony kilka dni temu, czyli wiosną. Tutaj szczypiorek, może takie cebulkowaty szczypiorek, o, czyli cebulki zostawione na zimę w gruncie, już puszczają zielone.
Tuje po zimie wyglądają zdrowo. Przycinałem je. Będą znowu przycinane na wiosnę. Ale wygląda to nieźle. Śnieg nie zrobił krzywdy zbytnio. A chyba wcale. To akurat tuja szmaragd. Brabant gorzej rośnie, bo nie jest taka gęsta. Może w tym początkowym etapie. Zobaczmy, jak bez wygląda na tle dłoni. Zobaczcie, są pączki. O. Zobaczymy sobie drzewka owocowe, ale to jeszcze za wcześnie, żeby tutaj się coś pojawiło. Przynajmniej u mnie za wcześnie. Tutaj krótki rzut oka na kompostownik, bo warto go przerzucać kilka razy w roku. No, u mnie kilka razy to dwa, zawsze kilka. I tutaj zmieniłem miejsce, żeby ten kompost się przerabiał. Tam jakieś jeszcze gałązki owocowe, trochę za duże, może miały być zmniejszone, ale są. Domek dla murarek. Moja plantacja jodły kaukaskiej. Mikroplantacja jodły kaukaskiej. Różne są zabarwienia. A tam świerki. Jest ich tutaj około 1000 w sumie. Więc mikroplantacja. I jeszcze rzut oka na trawnik. Tego trawnika jest dość sporo. Około 800-1000 metrów kwadratowych. Po zimie można zauważyć taką suchą trawę. Możemy zauważyć również mech, bo tutaj mam ten teren częściowo zacieniony. I będziemy musieli tutaj przeprowadzić takie zabiegi jak aeracja, wertykulacja, czyli napowietrzanie, przycinanie tutaj tej darni, wyczesywanie, potem nawożenie, oprysk, jeśli będę uważał, że ten mech jest za bardzo uciążliwy. Jeśli będziecie ciekawi, jakich narzędzi używam do prac przy trawnikach, przy tych tujach, żywopłotu, z tui, w ogrodzie, warzywniku, to dajcie znać. Ja chętnie Wam mogę je zaprezentować, dlatego że mam ich dość sporo, wiele różnych i tych takich niemarkowych i markowych.
Dlatego, że tego doświadczenia nabywałem przez wiele lat i ten sprzęt też ma znaczenie, bo dużo lepiej się pracuje, ułatwia pracę. Mogę Wam zaprezentować też środki, które stosuję do właśnie do mchu, do tui, jakie nawozy stosuję. To wszystko mogę Wam oczywiście pokazać, jeśli będziecie zainteresowani. Piszcie w komentarzach, to nagram takie odcinki. W przypadku osób, które mają tereny bardzo piaszczyste, bardzo suche, to też warto zastosować pewną metodę ułatwiającą sobie pracę w ogrodzie, szczególnie na przykład przy kwiatach, które lubią dostęp do wody. Ale to wszystko oczywiście w filmikach na Wasze życzenie. I myślę, że to na tyle, jak chodzi o spacerek marcowy w moim ogródku, w moim warzywniku. O, jeszcze coś tutaj zauważyłem. Pewien rodzaj grzyba i mchu. Zobaczcie. Na trawniku się pojawił taki dziwny grzyb. I oczywiście mchu dużo. W jednych miejscach mam dużo mchu z tego powodu, że zacienione są miejsca i będziemy sobie z nim radzić. Ale to wszystko. Zapraszam do kolejnych filmików. Wszystko, co zobaczyliście w tym filmiku, możecie obserwować, jak to będzie rosło. I oczywiście wiele, wiele innych rzeczy będzie się pojawiało na filmiku. Od siania już niedługo pomidorów jeszcze, te, które trafią do gruntów, ogórki, uprawa, a potem wszystkie siewy warzyw, uprawa kwiatów. W tym roku tych kwiatów będzie więcej, kwiatów cebulowych sadzonych wiosną, więc naprawdę zapraszam do oglądania, subskrybowania, no jeśli chcecie. I piszcie komentarze, co u Was słychać na działkach, czy macie już, czy Wam coś już kwitnie, czy jeszcze śnieg leży. To miło poczytać w takim komentarzu, jak inni mają u siebie w ogródkach, u siebie na działkach. No to tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Do usłyszenia, do zobaczenia.